Cześć, z tej strony Adam Lipski. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci, jak wygląda wizyta fizjoterapeutyczna u mnie i pewnie u większości terapeutów w Polsce. Więc tak, na początek, kiedy zamierzasz już przyjść do fizjoterapeuty, zmusiłeś się albo Twój organizm Cię zmusił, zdecydowałeś się pójść do fizjo i idziesz na pierwszą wizytę. Jak to ma mniej więcej wyglądać? Oczywiście wcześniej dopytujesz się, jak masz się ubrać, jak to będzie wyglądało, ile czasu, jaka kwota, tak dalej, takie formalności. Ale na sam początku, jaki w ogóle przebieg będzie miała ta, powiedzmy, godzina. Tak jak u mnie, wizyta trwa godzinę. Jak to wygląda? Wtedy, na samym początku, od razu co robi fizjo, to przeprowadza z Tobą wywiad, czyli oprócz takich danych osobowych zbierze od Ciebie wszystkie informacje odnośnie tego, co Cię boli, czy to będzie łokieć, czy to bark, czy kolano. Potem omówimy sobie przykład łokcia, mój przykład kliniczny mojego pacjenta i pokażę Ci po kolei, jak to przebiegło u niego. Proces terapeutyczny, wywiad, diagnoza, no od początku do końca, żeby Ci to bardziej nakreślić, na przykładzie właśnie tego urazu. Więc tak, na początek wywiad, czyli na początku wszystkie czerwone flagi, które są możliwe u takiej osoby, bo dla nas jako fizjo, dla mnie jako fizjo przychodzi obca osoba i nie wiadomo, co ona może mieć w środku dosłownie. Czy to może być jakiś nowotwór, to jest bardzo rzadkie, ale zdarza się. To ta jedna osoba na milion może mieć taką czerwoną flagę, czyli sytuację, gdzie nie możemy w ogóle zareagować. Możemy jedyne co to odesłać, to znaczy jedyne co musimy, to odesłać to do innego terapeuty, jeśli daje nam to jasny sygnał, że coś jest nie tak, że my nie powinniśmy do tego dokładać ręki, tylko najpierw musi przejść jakąś kontrolę lekarską, jakiś możliwy zabieg i dopiero wtedy możemy tą osobę wziąć do siebie. Na takim prostym przykładzie, jeśli mamy pacjenta i jemu podczas badania widzimy, że opada stopa, że po prostu jest klap, nie ma pięta, śródstopie, palce, tylko jest od razu stopa robi klap, nie ma w ogóle tam siły w stopie, ona opada. W dodatku w wywiadzie jeszcze osoba zaznacza, że ma problemy ze zwieraczami, problemy ze siłą zwieraczy. Wtedy według protokołu najszybciej musi trafić na stół operacyjny, ponieważ coś uciska korzeń nerwowy, przez co z czasem może przejść do obumarcia tego nerwu i to może spowodować i problemy raz, że z chodzeniem, dwa ze zwieraczami, czyli jakość życia się kompletnie obniży. Więc to jest taki przykład case study, jeden z przykładów, które należy właśnie wiedzieć, znać te czerwone flagi, żeby móc tego pacjenta spokojnie przekierować. Wyjaśnić, że to jest po prostu dla jego zdrowia, że takie są procedury i nie musi się niczym martwić. Właśnie ta empatia i taka pokazanie pacjentowi, że spokojnie, tak jest zawsze w takim przypadku, że to wyjdziemy z tego. Myślmy pozytywnie. To bardzo dużo daje. Kolejna rzecz, jeśli wykluczymy wszystkie czerwone flagi i widzimy, że nasz pacjent już w miarę Z wywiadu wiemy mniej więcej, o co chodzi, jaki jest jego problem, że możemy dalej przejść do badania. Warunek taki jest, żeby wykluczyć wszystkie czerwone flagi, że pacjent jest czysty i możemy mu pomóc naszym działaniem. Następnie przechodzimy sobie do badania i wykonujemy różne testy, pełne jest książka testów, zależnie od jakiej okolicy ciała, tam są różne testy na mięśnie, na stawy, na łąkotki, jest tego pełno, więc dobieramy indywidualnie dla pacjenta i te wszystkie testy. Kolejna rzecz, już po tych testach i ruchach biernych, czynnych pacjenta, które mu każemy wykonać, gdzie podejrzewamy jakąś dysfunkcję w mięśniu albo innej strukturze, wtedy przechodzimy sobie do terapii. Już w tej pierwszej, to już druga faza, pierwsza faza wywiad, druga faza właśnie badanie. Już w fazie badania wiemy mniej więcej, czy wiemy, postawiamy hipotezę i wiemy już mniej więcej, za co się zabrać, żeby to działało. Jaka będzie kolejna rzecz? Kolejną rzeczą będzie terapia, gdzie dobieramy sobie indywidualnie, jaką metodę opracujemy i jaki będzie miała ta terapia przebieg. Wyjaśniamy naszemu pacjentowi, w jaki sposób my zadziałamy, jak to będzie działało na organizm, żeby też tego pacjenta uświadomić. Tak na marginesie jeszcze podpowiem, że pierwszą rzeczą, jaka najważniejsza, co najbardziej pomaga pacjentowi, jest jego edukacja i samoświadomość tego, jak to ciało funkcjonuje, że nie zawsze trzeba cały czas prądy i magneto i całe fizyko, jak są pacjenci typowo NFZ-owscy, nie trzeba tego, tylko wiedzieć, jak to działa i ćwiczeniami oraz innymi technikami, tak mówię ogólny przykład, żeby też nie przypisać tego do indywidualnego, to działa. Dlatego różnymi metodami pracujemy. Ja używam takich rzeczy jak masaż tkanek głębokich, igłoterapię, terapię manualną, gdzie jeszcze będę dokładał do siebie te kursy, plus sama praktyka, żeby wiedzieć, od czego zacząć, jak uleczyć tego pacjenta. Gdzie następnie po terapii to trwa około pół godziny, 40 minut, gdzie sam wywiad powiedzmy te 5-10 minut, zależnie od przypadku i możemy dzięki temu pracować. Ostatnią rzeczą po takiej godzinie, powiedzmy już minęło to 50 minut z tych trzech podpunktów, z wywiadu, z badania i z samej terapii. I na ostatnie 10 minut zawsze zostawiam, żeby pokazać ćwiczenia, które będzie pacjent wykonywał, czyli ta ostatnia faza, czwarta, zalecenia, jakie on będzie ćwiczenia wykonywał, czy to w ogóle, co zrobiliśmy, poprawiło się, bo może trafiliśmy w zły punkt, albo od złej strony się zabraliśmy, albo popełniliśmy jakiś błąd w trakcie badania i po prostu nam to nie wyszło. To jest funkcja cały czas jest, albo poprawiła się Ledwo co. Albo pacjent po prostu zgłasza nam objawy, które bolą nas. Więc ostatnią rzeczą zalecenia wysyłamy. Cześć, sorka, ale wyładował mi się telefon, jak nagrywałem i teraz nagrywam na kolejny dzień ostatnią część tego filmu, zalecenia. Czyli tak, ostatnia czwarta część naszej terapii, zalecenia i co w takich zaleceniach pacjent otrzymuje, jak już po tym 50 minutach wizyty, już ogarnęliśmy sobie wywiad, ogarnęliśmy sobie badanie, ogarnęliśmy sobie terapię, to potem zostało nam na ostatnią chwilę, na ostatnie paręnaście minut została nam właśnie zalecenia, czyli co wysyłamy pacjentowi do domu, do zrobienia, żeby on to robił, czego unikał, jakie ćwiczenia musi robić, żeby ten ruch utrwalić. To jest bardzo ważna kwestia, bo jak ktoś zaniedbywał sobie, załóżmy najprostszą rzecz, kiedy ktoś miał garba i przez tyle lat cały czas go pielęgnował, cały czas miał tą klatkę zamkniętą, to co jest, jakie ma przełożenie te parę lat takiej pozycji i pamięci mięśniowej w przeciągu jednej godzinnej wizyty, nawet, albo nawet nie, nawet krócej. Więc też bardzo ważne są zalecenia do domu, żeby ta osoba utrwaliła sobie efekty, które właśnie osiągnęliśmy na terapii. Też po jakimś czasie przychodzi ta osoba na rewizytę i sprawdzamy, jak to faktycznie, jakie są faktyczne efekty, czy ten ból się zmniejszył, zwiększył, czy ta faktyczna dolegliwość, która mu to powodowała, co była powodem tego, że przyszedł do nas, czy się zmniejszyła, zwiększyła, czy jest w ogóle zadowolony z tego. No, więc tak to wygląda. Tutaj macie moje też social media. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Subskrybujcie kanał, komentujcie i też lajkujcie, żeby on się fajnie rozwijał. Trzymajcie się ciepło. Cześć!